Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony niepopularny A K Halkar. Zobaczymy, czy, czy nowa nazwa się przyjmie. Próbujemy, próbujemy, spróbowałem w tym momencie założyć drugie konto na YouTubie i, i zobaczymy, co się tam będzie działo. Także jak coś, to zapraszam, jak macie ochotę zostawić łapkę w górę, subka tam na, na tym drugim kanale. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Bądź jeśli właśnie oglądacie to z tamtego kanału, bo też jest taka opcja, to, to, to mnie to cieszy niemiłosiernie. I miałem dotrzeć tu. Włączyłem nagranie troszkę wcześniej, dlatego że jak szedłem w tą stronę, to mi się wyświetliło, że pole minowe. I tak sobie pomyślałem, że będzie śmiechowato, jak zdechnę gdzieś po drodze. Jak wybuchnie to, to pole czy coś. Wybuchnę na tym polu. No, ale widzę, że nie. A, to można przenieść. A ja biegam jak cioł. Motomajster pozdro dla kumaty.
Lawan? Miałaś rację. Same zgliszcza. Lawan? Major Matt? Tu Aiden.
Aiden, dobrze cię słyszeć.
Powiedziałeś, że mógłbyś coś zrobić. Co miałeś na myśli?
Nie przez radio. Przyjdź na statek, do siedziby głównej. Niedługo też tam będę.
Dobra.
I po co, debilu? Przecież wlazłem w truciznę. <clears throat> Gadał se przez krótkofalówkę i wlazł w te toksyny. Kto tam?
Co jest?
Wynośmy się stąd, Greg.
Hej! Chwilę!
Odejdź!
Hej! Co tu się kurwa stało?
<clears throat> Git? Spoko, zaczęliśmy misję sobie w jakimś miejscu, wzięło, wywaliło nas w całkowicie inną miejscówę. Ale przynajmniej stąd mamy bliżej do, do celu. Eee, oczywiście. Kontynuujemy. Dziadek do mnie zadzwonił, więc musiałem odebrać. Patrzę, bo spadła jakość na chwileczkę. I pierdut.
Ratunku! Pomocy! Niech ktoś mnie uratuje. A może nie? Może sam się uratuj. Może dasz radę, a może nie dasz rady. Co tu mamy? Siema. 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 Czy się nie ma? Siema, czy się nie ma? O, tu jest jeszcze typ. Czyżby oni przeżyli po ciosie? A, tu są typki. Ej! Ej, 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 ej! Spadaj. Ty gadzie. Drop down! Chamie jeden. Pozwala mi przez szparę wyciągać tam <coughs> z drugiej strony z tych plecaków. A nie ma potrzeby, możemy przejść naokoło. Tu jest coś. Bo tu mi wyświetla, że coś tu jest jakby do zrobienia. Czy, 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 czy. O, tu były lepsze przedmioty. No i właśnie to jest ten sposób, że mam więcej godzin niż większość, ale nie jestem tak daleko w fabule. I to jest to, z czego się wszyscy śmiali. Że nie będę w stanie <laughs> przejść tej gry szybko. No i mieli rację. I nawet nie można temu zaprzeczyć. Hop siup! A właściwie ja mogłem paralotnie chyba ulepszyć, jak byłem u tamtego typa. O. Dobra. Renegaci. Co z renegatami? Co z renegatami? Siema!
Stój! Biomarker.
Jop.
Masz.
Zgłoś się do Meyer w dyspozytorni. Dowódca już wraca z terenu.
Matt często sam chodzi na akcję?
Dawniej chodził. Prawie nie było go na statku. Ciągle w terenie. Ciągle pomagał. Dlatego dołączyłem do stróżów. Ale ostatnio Matt jest jakiś dziwny. Nie wiem, o co chodzi. Zachowywał się tak jeszcze przed Old Villedor i atakiem renegatów. A teraz ta akcja z wycofaniem... <laughs> Nie rozumiem. Cokolwiek jest zgrane, oby niedługo wyjaśnił ludziom, o co chodzi z tym całym odwrotem.
Hmm, pewnie ma swoje powody.
To bez znaczenia. Zginą przez nie niewinni ludzie. Idź do Meyer.
Dzięki.
Odprawione.
Powiem wam yy, tak. Tu jest akcja ponoć, gdzieś tam chodząc po świecie, usłyszałem od paru osób plotki, że S P C mają zdrajcę. I dużo osób zastanawia się, kto jest tym zdrajcą. I to oficjalnie mówią między sobą.
Za rok będziesz mi mówić pani.
I teraz jest parę opcji. Albo Matt nam każe szukać zdrajcy,
Gdzie jest dyspozytornia?
a może każe nam szukać zdrajcy też z innego powodu. I
Dobra ludzie, trzeba się zająć lampami U V i wracać do bazy. Ma pójść lekko, łatwo i przyjemnie. Ruchy!
lekko, łatwo i przyjemnie. Mm.
Zaatakowali już dwa z naszych obozów.
Dozbroimy was, w razie czego będziemy interweniować.
Skoro możecie interweniować, dlaczego odchodzicie? Co to jest kurwa za farsa? Twój ojciec nie był czasem bohaterem wojennym? Pewnie przewraca się w grobie.
Uważaj na słowa, cywilu. Wszędzie jest ciężko. Wiesz o tym. Przydaj. A, to ty. Pamiętam cię z kantyny.
No, chyba ta.
Dobra pamięć.
No, z tej walki w kantynie?
Eee, może?
Nie spinaj się. Naprawdę dajesz sobie radę. Szanuję to. Aiden, tak? Dowódca kazał mi cię wprowadzić w sprawy frakcji. Missy wita serdecznie.
Missy? Aha! Nie, że ty jesteś Missy.
Eee, kim jest Missy?
To statek, na którego pokładzie stoisz.
A!
Odegrał kluczową rolę w czasie rewolucji. Missy miała dostarczyć leki, maski i inne zapasy medyczne, a potem wrócić do domu.
Okej.
Ale dom przestał już istnieć. Załoga nie miała dokąd wracać.
A teraz?
Teraz służy stróżom prawa za siedzibę i centrum dowodzenia. Wszystkie rozkazy wychodzą właśnie stąd.
Sprytnie, łatwiejsza w obronie niż budynek.
Właśnie.
Okay. E, o co poszło w tej bójce?
Czego chcieli ocaleńcy?
Mówisz o naszej małej sprzeczce? Chcą tego, co wszyscy. Bezpieczeństwa. Co jest zrozumiałe. Ale trzeba myśleć bardziej perspektywicznie. Wkurza mnie, jak wyjeżdżają z moim ojcem.
O co chodziło z twoim ojcem?
Nie chcę być wścibski, ale co to za sprawa z twoim ojcem?
Ach, znowu to samo. Jesteś nowy, więc opowiem ci skróconą wersję. Klasyczna historia. Uratował kilku towarzyszy broni, kilku cywilów i dostał medal.
Kiedy?
Dawno temu. W czasach, kiedy ludzie walczyli tylko ze sobą nawzajem, a nie ze sobą i z zarażonymi jednocześnie.
To przez niego trafiłaś do wojska?
Zasadniczo.
Ha, musiał być z ciebie dumny.
No pewnie. Co nie?
Gdzie jest major Matt?
Gdzie jest Matt?
W terenie. Trafili na jakiś trop w Old Villedor. Musisz poczekać. Widzisz tablicę? Mamy mnóstwo pracy i za mało ludzi. Chcesz nam trochę pomóc?
Niewiele jest na tej tablicy.
Zapłacimy.
Lekarz, szybko!
Szlag to major Matt. Coś się stało.
Lekarz, szybko! Z drogi! Z drogi! Wykrwawia się!
Kurwa, z Aitorem jest kiepsko.
Zabrać go do szpitala! Ściągnąć lekarzy! Uratujemy go! Trzyma się, Aitor. Wyjdziesz z tego. Słyszysz? Ruchy!
Jakim cudem?
Lepiej, żeby Aitor przeżył. Zbyt wielu straciliśmy w Old Villedor. Jack zrobi wszystko, by znaleźć winnego.
Ej, what the heck? <clears throat> What the heck? Czemu Aitor żyje? Ja wiem, że nie powinienem tak reagować, ale do cholery, czemu Aitor żyje? W tamtym miejscu oni chyba nie przeżyli. Tamto miejsce wyglądało, jakby wszyscy poginęli.
Daj znać, jak będziesz czegoś potrzebował.
Nie, Steven. Żadna znachorka nie będzie leczyć mojego męża. Po co w ogóle lekarzom dyplomy, skoro muszą biegać do znachorów?
Posłuchaj. Nie mamy lekarstw. Zioła to jedyny ratunek.
Mój mąż walczy dla was od lat. Macie zdobyć dla niego leki, a nie ziółka, które mogą go otruć. Idziemy, chłopcy.
Ja miałem dla niej yy, list.
Co z nim?
Aitor jest silny, ale potrzebuje leków. A tych niestety brakuje. Zrobiliśmy, co się dało z tym, czym dysponujemy. Po ataku chemicznym niektóre rośliny zyskały właściwości lecznicze. Działają jak antybiotyki. Ale i tak. Ludzie tu są uprzedzeni do znachorów. Ale czemu tu się dziwić? Znachorzy dają dobre rady, ale łatwo można coś pokręcić. Źle coś zapamiętać, zastosować nie to zioło albo złą dawkę. I zamiast lekarstwa wyjdzie trucizna. Już nieraz się tak zdarzało.
O co chodzi z ziołami?
Bo jeśli po drodze ktoś przypadkiem pokręci przepis, może go zabić.
Zgadza się. Ale wystarczy dobrze słuchać, co powie znachorka i się zastosować. Zielarka, którą znam, ma talent. To jedyna nadzieja Aitora.
O co chodzi jego żonie?
Przesądy trudno wyplenić. Margaret pomogła wielu ludziom. Choć nie wszyscy chcą to przyznać.
Mogę pomóc?
Mógłbym pomóc.
Oddałbyś nam dużą przysługę. To, co się stało w Old Villedor, jest straszne. Straciliśmy wielu ludzi. O ile wiem, Aitor to nasz jedyny świadek.
Czyli jeśli umrze, nie poznamy prawdy.
Dokładnie.
Gdzie znajdę tę znachorkę?
Na Culvert Island. Bez obaw. Margaret można ufać.
Ej, ale Aitor był w tym tunelu razem z nami z Waltzem, nie? Czy mi się porąbały postaci? Bo ja już nie jestem pewien.
Especy cię wspierają, pielgrzymie.
Czy mi się porąbały postaci, czy nie? Eee, bo... Bo kurde, wydawało mi się, że on tam był i... What? Say what? Dobra, tam bym się musiał dostać, żeby kontynuować to zadanie Aitora, ale tu bym sobie jednak kontynuował na razie to zadanie fabularne. Nie, to z Aitorem mnie niesamowicie interesuje, to, to, to nawet fabułę bym olał dlatego, no ale yy, to bym musiał biegać później na darmo znowu tam i z powrotem.
Aiden! Wiesz co to? Ten kastet należał najpierw do komendanta Lukasa. Potem przejął go Aitor. To, co stało się w Old Villedor, nie może się powtórzyć. Musimy ocalić to miasto. Przed zarazą, przed rzeźnikiem i jego ludźmi. Cokolwiek planują.
Okej, ale przez radio mówiłeś, że masz dla mnie informację.
Tak, ale zanim do tego przejdziemy, powiedz, Aiden, po co ci ta baza danych? Co w niej jest?
Szukam swojej siostry.
Co się z nią stało?
Dawno temu Waltz ją skrzywdził. Odebrał mi ją. Musi mi powiedzieć, gdzie ona jest. Czy jeszcze żyje, czy... Dlatego szukałem centrum dowodzenia G R E, żeby się dostać do bazy Waltza na serwerach.
Czyli mamy wspólnego wroga.
To znaczy?
Waltz to prawa ręka rzeźnika. Faszeruje jego ludzi inhibitorami. Możemy dorwać ich obu. Sprowadziłem cię tu, bo wiem, że w mieście ukrywa się kilkoro naukowców G R E. Trafiliśmy na trop jednego z nich tuż przed atakiem renegatów.
Brzmi obiecująco.
Kiedy znajdę tego naukowca, przyciśniemy go, a w razie czego znajdziemy innego. I tak dalej, dopóki nie uzyskasz odpowiedzi.
Hmm.
Dlaczego pracownicy G R E się ukrywają?
Obawiają się gniewu ludzi. Za to, że G R E rozprzestrzeniło infekcję.
Czyli to prawda. G R E ściągnęło wirusa.
A kto inny? Ponoć robili eksperymenty w swoich bazach. Sprowadzali kontenery z Haran. W nocy, w tajemnicy przed rządem.
A potem wszystko upadło. W odwecie ludzie wyłapywali naukowców i wieszali ich na latarniach.
Zabili jedynych ludzi, którzy mogli znaleźć lekarstwo.
Lekarstwa nie ma i nie będzie, Aiden. To propaganda G R E.
Dobra. Czego chcesz w zamian?
A jak ci się wydaje? Może obaj chcemy tego samego? Prąd wrócił do miasta. Renegaci znów atakują. Po raz pierwszy od zakończenia wojny zaatakowali nasze posterunki w centrum miasta. Ale my też mamy do dyspozycji nowe możliwości. Dzięki elektryczności możemy uruchomić największą antenę w centrum, na szczycie wieżowca V N C.
Chcecie pokonać rzeźnika za pomocą radia?
W pewnym sensie. Dotrzemy z sygnałem do szerszego grona ludzi. Komunikacja między osadami się poprawi. Zwerbujemy ludzi i obronimy miasto. A wtedy łatwiej będzie szukać niedobitków z G R E, których potrzebujesz.
Okej, pomogę, skąd mam pewność, że mi pomożesz?
Jaką mam pewność, że mi pomożecie, kiedy już zrobię swoje?
Nie ufasz mi, Aiden?
Nie ufam nikomu.
Jestem w tym mieście od niedawna, ale wiem, że obietnice najczęściej nie są tu spełniane.
Jeśli nie znajdziemy pracowników G R E, obiecuję, że pomogę ci dorwać Waltza. Działasz z Lawan. Domyślam się, że też go szukasz.
Okej, pomogę ci. Nie mam wyjścia i tak.
Okej, spróbuję.
Dobrze. Rzeźnik nie zaatakował bez powodu. Muszę zapewnić mieszkańcom bezpieczeństwo. Za wszelką cenę.
Wszystko dobrze, sir?
Meyer wtajemniczy się w plan. Jak najszybciej z nią porozmawiaj. A, Aiden. Nie musisz mi mówić, ser. Dla przyjaciół jestem Jack.
Okej. Jack.
Okej. Jack Mat. Prawie jak szachmat. Jack Mat. E, dla przyjaciół jestem Jack. Taka przerwa. Jack. E, dum, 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 dum. Tutaj gdzieś jest babeczka, nie? Siema.
Matt mnie do ciebie przysłał.
Tak, chciał, żebym ci to dała. Mała nagroda za pomoc stróżom prawa. Latarka U V. Może się przydać.
Dzięki. Wspominał o jakimś planie.
Wieżowiec V N C. Skoro prąd już wrócił, możemy nadać naszą wiadomość i ogłosić mobilizację. Ale najpierw trzeba się dostać na górę, a to daleka droga. Co chcesz wiedzieć?
Powiedz mi więcej o tej radiostacji na szczycie.
To najwyższy budynek w Villedor. Kiedyś to był symbol wielkości miasta. Teraz jest symbolem upadku.
A to dlaczego?
Ta antena może znów zjednoczyć miasto. Ale kiedy ktokolwiek próbuje ją odpalić, zgadnij, jak to się kończy.
Pewnie nie najlepiej.
Tak jest. Światełko w tunelu tego miasta to pułapka. Ale może teraz będzie inaczej. Oświetlimy wieżę lampami U V.
O, powiedz mi więcej o wieżowcu.
Dlaczego to takie niebezpieczne?
W środku najpewniej jest gniazdo przemieńców. To największa ciemna strefa w okolicy. Nocni biegacze próbowali się tam dostać. Chcieli wykorzystać antenę, żeby ocaleńcy mogli się ze sobą kontaktować, dodać ludziom otuchy. Ale nawet nie zbliżyli się do anteny. Zamiast tego zostali wybici.
Frank o tym gadał, nie?
Wybici? Nie ma już ani jednego z nich?
W tym właśnie problem. Frank wszystko dokładnie zaplanował. Ale żeby plan zadziałał, potrzebował wszystkich. Całej załogi.
Ale nie byli chętni.
Nie wszyscy wierzyli w ten plan. Był pewien rozłam. Frank sądził, że jeszcze zmienią zdanie, ale nie wszyscy poszli po rozum do głowy. Plan całkiem się schrzanił. To było straszne. Ci, którzy tamtej nocy słyszeli krzyki nocnych biegaczy przez radio, nadal mają koszmary.
Co się stało z tymi, którzy nie wzięli udziału w misji?
Rozeszli się. Zniknęli. Ten, kto wszczął bunt, został uznany za zdrajcę, a nocni biegacze stali się wstydliwym wspomnieniem. Nie ma sensu roztrząsać przeszłości. Musimy skupić się na tym, co tu i teraz.
Okej, do dzieła. Lampy są na miejscach?
Byłyby, gdyby Juan z zaopatrzenia choć raz zrobił swoje.
Rozumiem, że olał sprawę.
Jest spóźniony, a od kilku dni bawi się z nami w chowanego. Gra mi na nerwach. Więc najpierw sprawdź, o co chodzi z Juanem. A kiedy go znajdziesz, sprzedaj mu kopa w tyłek. Powiedz, że to ode mnie. Mam nadzieję, że latarka ci posłuży.
Okej, sprawdźmy, o co chodzi z tą latarką. Uuu, pozwala powstrzymać i odpierać, osłabiać zarażonych. Okej. Okay. Otrzymujesz latarkę U V. Pozwala na odstraszyć i osłabiać wszystkich zarażonych, w szczególności wirale i przemieńce. Aby użyć latarki U V, wyposaż się w nią za pomocą jedynki, a następnie przytrzymaj środkowy przycisk, aby ją włączyć. Obserwuj poziom energii latarki. Gdy spadnie do zera, musisz zaczekać, aż latarka się naładuje. Ok, czyli musimy sobie podmienić coś tutaj na jedynce, czyli wichajstry. Ze strzelby nie korzystam, więc wykorzystajmy sobie tą latarkę. Muszę sprawdzić, co potrzebuję do jej ulepszenia i No i tyle na razie. Ale dobra, w tym momencie, jeśli chodzi o YouTube, kończymy odcineczek. Widzimy się na miejscu kolejnej misji. Czekajcie, wait. Miejsce kolejnej misji.
Wstyd przyznać, ale kiedy zapalili światła w mieście, popłakałem się.
Dowiedz się czegoś o zamówionych lampach U V. A, na miejscu. No ale dobra. I tak widzimy się w kolejnym odcineczku. Na razie, bye, cześć. Jak coś, zostawcie łapkę w górę, subka. Bye.
Juan woli zajadać się kawiorem, niż zająć